Hej, z tej strony Damian z CoffeeonBoard. Dzisiaj porozmawiamy o grze Deep Regrets wraz z dodatkiem Lamentujące Macki. W Deep Regrets spędzasz tydzień na morzu, rywalizując z innymi wędkarzami o to, kto dokona najbardziej wartościowego połowu ryb, jednocześnie tłumiąc swoje żale i radząc sobie z własnym obłędem. Teraz przejdziemy do przygotowania. Wybieramy wędkarza dowolną stroną, ponieważ jest to tylko kwestia wizualna. Mamy na przykład Hogu i Hugo. W moim przypadku to jest Alba albo Bulb. Zagram sobie Albą po prostu. Każdy gracz dostaje znacznik rybich groszy. Stawiamy na zero. To po prostu nasza waluta w grze. Kości w naszym kolorze. Dwie karty pomocy. One są dwustronne. Na każdej macie coś innego. Jakąś informację. Jedna puszka robaków. Szalupa. Z racji tego, że pierwszy dzień spędzamy zawsze na morzu, nasza łódź ląduje na pierwszym dniu łodzie. W ramach dodatku mamy takie karty największe żale. Losowo dostaję jedną z nich, jest ich pięć, tylu ilu graczy. Wezmę sobie tą, resztę odkładam do pudełka, nie będzie mi potrzebna i to będzie moja karta. Wsuwam ją pod mojego wędkarza, tak żebym widział wartość zero. Znacznik pierwszego gracza dostaje osoba, która miała najbardziej godny pożałowania dzień. Mogę to być dzisiaj ja, choć nie był taki zły. Na planszy portu znacznik pierwszego dnia trafia na poniedziałek, zielony. Do woreczka wrzucamy tylko drewniane kości, ja wam pokażę. One wyglądają w taki sposób, mają różne kolory i tylko one są w woreczku. Z kart żalu dobieramy dziesięć na każdego gracza. Powiedzmy, że gram w dwie osoby, więc już mam przygotowane oczywiście, żeby nie było. To jest dwadzieścia kart. dwadzieścia kart ląduje w porcie na miejscu do tego przeznaczonym. Reszta ląduje w, do pudełka, nie będziemy ich w ogóle używać. Wędka, kołowrotek i zapas, wszystko ląduje w porcie pod sklepami odpowiadającymi danej karcie. Koło ratunkowe, rybia moneta oraz kość omenu zostawiamy sobie gdzieś obok, one będą nam potrzebne w trakcie rozgrywki. Tak samo kości również gdzieś koło portu, ponieważ to jest kolejna część sklepu. Na koniec tor obłędu, on też się przydaje, nawet bardzo. Każdy z graczy dostaje znacznik swój, w kolorze ustawiamy na zero. Na planszy morza talia dynksów ląduje jej w prawym górnym rogu. W grze podstawowej na każdej głębokości układamy trzy stosy po trzynaście kart. Jak macie, widzicie, mam przygotowane głębokość pierwsza, druga, trzecia i bym to rozłożył. Ale z dodatkiem robimy kilka rzeczy. Karty z dodatku w lewym dolnym rogu mają taką mackę. Wszystkie. Więc jeśli nie będziecie chcieli nimi grać, łatwo będzie je można wyciągnąć. Tak samo karta z Kickstartera dostajecie je w grze, to nie jest tak, że jakoś specjalnie je kupiłem. One mają K S w lewym rogu i też decyduje, one są również dla każdej głębokości, ale jeśli już decydujecie się, że gracie z, z kartami z dodatku, to macie dwie opcje. Albo wtasowujecie wszystkie karty z dodatku dla każdej głębokości i rozkładacie też po trzynaście. A druga opcja jest taka, że jeśli chcecie zagrać wszystkimi kartami z dodatku, bo po prostu są fajniejsze powiedzmy, to musicie wyciągnąć po sześć kart każdej głębokości, odłożyć do pudełka, one nie, nie będziecie ich w ogóle używać i wszystkie karty, które tu macie, wtasowujecie w daną głębokość i rozkładacie również po trzynaście na daną głębokość. Ja po prostu tasuję wszystko, co mam, wyłożę po trzynaście. Jak w ogóle grać? Podczas startu tego nie będziemy robić pierwszego dnia, ale w kolejnych już tak. Przesuwamy znacznik na wtorek. Nowy pierwszy gracz to ten zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli by był tu kolejny. Odrzucamy wszystkie ryby, które są odkryte na morzu, na ich cmentarzyska dla danej głębokości i rozpatrujemy efekt danego dnia. Macie tą informację pod dniami tygodnia. W środę odświeżacie puszkę robaków, w czwartek dostajecie rybie y, grosze, w piątek dostajecie również puszkę robaków, a w sobotę dodatkową kość o kolorze pomarańczowym. Gdyby nie było pomarańczowych, dostajecie po prostu niebieskie. Przesuwamy też łodzie o jedną głębokość wyżej, ponieważ schodząc sobie w trakcie rozgrywki, na początku właśnie każdego kolejnego dnia wracamy jedną wyżej, więc jakbym był tu, to bym wrócił tu, jakbym był tu, to bym wrócił tu. Z dodatku natomiast ustawiamy kartę na taką wartość, ile mamy kart żalu na ręce, a zarazem obłędu. Czyli jakbym miał coś więcej, między jedną a sześć, to bym zostawił o. Faza druga, czyli odświeżanie. Bierzemy wszystkie kości zużyte i ewentualnie gdybyśmy byli świeże, mieli świeże, to dowolną ilość. Tylko zależy od nas. Ja mam tylko trzy, no bo to jest początek gry, więc rzucam i wylosowało mi się dwa, jeden, jeden i wszystko ląduje do zużytych. O obłędzie jeszcze wspomnę później, ale na ten moment musicie wiedzieć, że tyle ile macie obłędu na początek, taką macie limit kości. Cztery kości mam, nie ma problemu, tyle ląduje do świeżych. Ale gdybym miał pięć kości, a limit jest cztery, mój limit ląduje w świeżych, reszta ląduje w zużytych. Gracz, którego suma kości jest najwyższa, w przypadku remisu decyduje kolejność rund, bierze koło ratunkowe i przekazuje kolej do, dowolnemu innemu graczowi, nie zabiera go sobie, nie ma tak łatwo. Trzecia faza to zadeklaruj. Również nie robimy tego pierwszego dnia, ale wreszcie już tak. Od pierwszego gracza decydujemy, czy spędzamy dzień na morzu, czy płyniemy do portu. Gracz, który poprzedniego dnia był w porcie, musi wrócić na morze na pierwszą głębokość. W tej fazie wyposażamy się w wędki i kołowrotki, umieszczamy tylko po jednej karcie w polach pod naszym wędkarzem, wędka, kołowrotek. I wybranych nie możemy już zmienić do następnej fazy deklaracji w dniu kolejnym. I czwarta faza danego dnia to są akcje. Rozpoczynając od pierwszego gracza możemy wykonać jedną akcję główną. Mamy je różne w zależności od tego, czy jesteśmy w porcie, czy na morzu, ale o tym chwilę później. Jeśli nie możemy lub nie chcemy wykonać jakiejś akcji, po prostu pasujemy i wtedy nie możemy już nic więcej robić. Czekamy na kolejny dzień, jedynie podczas pierwszego spasowania i za każdym razem, kiedy ominie nas kolejka, dobieramy sobie kartę dynksu albo odrzucamy jeden losowo żal. Gra się toczy, póki wszyscy z wyjątkiem jednego gracza spasują. Ostatnia osoba może wykonać jeszcze dwie tury dodatkowo. Potem od razu dzień się kończy i przechodzimy do następnego. Zanim przejdziemy do łowienia ryb, porozmawiamy o nich samych. Wezmę sobie taką jedną i pokażę Wam, co dokładnie możecie na takiej karcie wyczytać. Lewa strona to jest wartość przy sprzedaży i punkty na koniec gry. Macie ją jakby w jednej liczbie zawartą. Poniżej efekt kart sprzedaży kart skażonych. Jak widzicie, zdrowa nie ma tego znaczka. Chodzi o to, że przy sprzedaży dostajecie dodatkową kartę żalu. Prócz nazwy mamy też rozmiar i typ właśnie. Prawy górny róg to trudność łowienia, określamy ją w kościach. Informacja o głębokości ułatwia Wam wyszukiwanie i jakbyście Wam jakieś karty pomieszały w pudełku na przykład. Mamy też pod spodem jakieś ciekawe nawiązania, jakieś ciekawe wzmianki. Zagubiony, odmieniony, ale nie martwy. No ale najważniejsze to, co jest na środku, czyli po prostu efekt, zdolność naszej karty. Ale zacznijmy od początku. Mamy trzy rozmiary ryb. Macie tą informację też na karcie pomocy. Niewielka, średnia oraz olbrzymia. I fajnie możecie to rozpoznać, to jest fajny element w tej grze. Wielkość sylwetek kart na karcie na odwrocie oznacza wielkość ryby. Tutaj cień jest taki schowany za cyfrą i on jest taki malutki. Średnia ryba to ten cień jest tak na trzy czwarte tej karty powiedzmy, a ogromna ryba, olbrzymia, cień wychodzi poza obrys kart. Tak możecie odróżniać, co chcecie złowić. Kartą pomocy pozwala nam to oszacować, dla jakiej wielkości ryby, na której głębokości możemy w ogóle coś złowić, nie? Jesteśmy w pierwszej głębokości. Niewielka ryba kosztuje zero przecinek dwa, średnia jeden przecinek trzy, a olbrzymia dwa przecinek cztery. Takie karty możecie trafiać na danej głębokości i ja mam mm, cztery świeże kości, więc teoretycznie mógłbym się pokusić o olbrzymią rybę, bo do, do czwórki jest wartość łowienia, więc byłaby szansa, żebym właśnie tą olbrzymią rybę złowił. I co my tu mamy? Czwóreczka. Idealnie. Udałoby mi się złowić tą rybę, wszystkie kości bym zużył. Czy bym tak chciał? Nie wiem, ale macie właśnie taką możliwość, że możecie sobie sprawdzać, na co was w ogóle stać i jaką, jaką macie szansę na złowienie czegokolwiek. Możemy łowić ryby zdrowe i skażone. Mamy informację, jakie to są ryby, łatwo to rozpoznać. Po pierwsze ramka. Tu jest niebieska, tu jest zielona. Po drugie jakby kolor nazwy tego zwierzęcia, ryby.
też ma odpowiedni dla danego typu. I macie jeszcze na samym końcu informacja pod nazwą zdrowa, skażona. I na karcie pomocy mamy współczynnik również dla, dla danej głębokości. W pierwszej głębokości, w której jestem, współczynnik zdrowych do skażonych mamy dwa do jednego i potem się to zmienia, ponieważ na początku wolimy zdrowe ryby, ponieważ wartość ich jest większa, ale im więcej mamy żalu, tym wolimy bardziej skażone i możemy sobie właśnie operować głębokościami i wartościami, które nas interesują. Mamy cztery zdolności ryb. Trwałe to takie, które działają dopóki karta jest odkryta. To jest po prostu opis, zazwyczaj to jest opis, jak mamy ją złowić albo coś takiego, nie? On nie ma żadnego znaczka obok siebie. Potem z odkryciem to jest takie oko i za każdym razem, kiedy odkryjemy rybę na danej głębokości, pyk, jest to oko, to znaczy, że od razu wykonujemy efekt związany z tą kartą. Związany z połowem, ikona tego haczyka, wtedy kiedy zdecydujemy się zapłacić koszt i złowić rybę, idzie ona do nas i dopiero wtedy wykonujemy efekt związany z połowem, czyli w tym wypadku dostałbym jakieś rzecz. I ostatnie to jest z jedzeniem, to jest ta ikona y, zębów, szczęki. Gdy zjem, dopiero gdy zjemy kartę, y, czyli rybę po prostu, dostajemy efekt z tej umiejętności. I pamiętajcie, że zjedzona ryba, karta wraca na cmentarzysko dla jej głębokości, czyli w tym wypadku wróciłaby na dwójkę, no czyli w tym miejscu, ponieważ takie karty nam już przepadają. Jak widzicie, niektóre karty mają podwójne zdolności. Mamy tylko jedną, a tu mamy dwie, nie? Stała oraz związana ze zjedzeniem tej ryby. Możecie też trafić na ikonę ryby ze znakiem zapytania. Macie to w symbolach w karcie pomocy. Rzuć rybią monetą. To jest ta moneta, to jest taka karta. Ona właśnie przy zjedzeniu, w tym wypadku akurat, przy zjedzeniu mogę rzucić monetą. W zależności od tego, co wypadnie, dostanę taką nagrodę albo karę, nie? Macie też możliwość złapać amulet Agarthy. Przyznam się, że nie wiem, gdzie on jest. Będziecie mieli po prostu niespodziankę. W ramach tej karty dostajecie taką kość. To jest po prostu wasza nowa kość do łowienia ryb. I działa ona jako kość gracza, więc w praktyce to możecie sobie wyobrazić, że to jest po prostu czwarta kość w danym kolorze i nie działa ona jak drewniane kości, bo drewniane kości działają trochę inaczej, ale o tym później. Od razu po złowieniu amuletu Agarthy rzucacie tą kością i ląduje ona w świeżych. Oczywiście, jeśli pozwala na to limit kości, o tym pamiętajcie. Gdyby się okazało, że limit nam nie pozwala, spokojnie ta kość nam nie przepada, po prostu trafia na, na ten moment do zużytych. Jedyną opcją, jaką, że kość możemy stracić, to gdy stracimy kartę. Jakaś umiejętność, zdolność każe nam tą kartę odrzucić, to wtedy też tracimy kość. Tak to ta kość zostaje z nami do końca gry. Prócz kart, ryb, mamy też dinksy. Są te zielone na morzu na samej górze. Używamy ich jako wspomagaczy łowienia. Dają nam też rabaty w sklepie i wiele więcej. Nie liczą się jako ryby, obłęd nie ma na nie wpływu, a co za tym idzie, nie są brane pod uwagę przy punktacji na koniec gry. I teraz przechodzimy do najważniejszego, akcję na morzu. Będziemy łowić. Aby móc łowić, musimy mieć przynajmniej jedną świeżą kość. To żeby złowić rybę jakąkolwiek, muszę mieć jedną.
Pomimo tego, że zdolności z różnych elementów w tej grze mogą nam zniwelować koszt ryby do zera nawet, żeby zacząć łowić, jakakolwiek jedna kość musi być świeżych. Łowienie ryby odbywa się w czterech krokach. Mamy to wypisane na planszy morza, tak samo na, pla- na planszy portu mamy akcje, jakie możemy wykonywać generalnie w całej grze. Na planszy morza możemy wykonywać akcje, które są na morzu. Mamy to informację pod nazwą Słona Głębina i teraz przez wszystkie przejdziemy. Zarzuć wędkę. Wybieramy ławicę na obecnej głębokości lub wyżej. Więc jak bylibyśmy tu, mogę złowić ryby na dwóch głębokościach. Na tej i na tej. I jeśli jest zakryta taka ryba, to ją właśnie w tym momencie odkrywamy. Bo jeśli nie, to decyduję się, że łowię tą rybę, która byłaby odkryta. Jestem na pierwszej głębokości, odkrywam sobie na początek małą rybę, żeby nie szaleć. Powiedzmy, że mam, mam cztery w wartościach, trochę nie za dużo, więc żeby złowić trochę więcej ryb, odkrywam sobie małą. Pierwsza głębokość, niewielka ryba, zero dwa, jest szansa, że złowię coś fajnego, powiedzmy. Jako drugi punkt na morzu akcja rozpatrz. Chodzi o to właśnie oko, które się wy, yy, podczas odkrywania widzimy oko i właśnie wtedy rozpatrujemy efekt. I praktycznie od razu. Nieważne, czy mamy odkrytą już rybę przez innego gracza, bo ktoś jej nie złowił, czy właśnie przed chwilą my ją odkryliśmy. Generalnie czas na kolej łowienia. Czyli trzecia akcja, zapłać. Trudność ryby, w tym wypadku jeden, musimy wydać w kościach w równej wartości albo wyższej. Więc jakbym miał dwójeczki same, no to niestety wydając na tą rybę, żeby ją opłacić jej koszt, wydaję dwójeczkę, przepada jedynka, która, którą mógłbym, nie ma żadnego rozmieniania, zapamiętywania na kreskę, nie ma nic takiego, wszystko przepada, co jest ponad wartość ryby. I kości gracza, tak jak przesunąłem właśnie, wydałem to na tą rybę, więc przesuwam do zużytych. Gdyby to była kość drewniana, to taka po użyciu nie ląduje do zużytych, tylko wraca do worka. Kości drewniane to są kości tymczasowe. Jeśli nie chcemy lub nie możemy łowić, musimy wydać jedną kość odkrytą w zamian za to, że nie łowimy tej ryby. Ona zostaje tam odkryta do końca danego dnia, ale my w ramach kary oddajemy jedną kość, bo decydujemy się tego nie robić, ale w ramach nagrody dobrałbym wtedy jedną kartę Dinksu. Taką rybę cały czas może złowić jakiś inny gracz, my po prostu decydujemy się, że tego nie robimy. Ale jako czwartą akcję na morzu złów de- decydujemy się jednak, że łowię taką rybę. Miałem tu dwie jedynki, decyduję się, jedyneczka przechodzi na zużyte i ta karta ląduje do mnie. I złowiłem tą kartę i jeśli byłaby akcja z połowem, czyli właśnie ta, to rozpatruję efekt połowu. W moim przypadku jest to tylko efekt przy zjedzeniu, na razie nie jem ryby. Oczywiście wszystkie, wszystkie karty ryb pozostają zakryte przed innymi graczami, nikt nic nie wie, co masz. Ryby o trudności zero możecie je spotkać na pierwszej głębokości zero dwa, albo gdy umiejętność jakaś zniweluje nam koszt ryby do zera, Nie wydajemy w ramach tego żadnej kości. Przy łowieniu musimy mieć tą kość wizualnie w świeżych, ale że płacimy zero, to nie płacimy nic. Po prostu bierzemy taką rybę za darmo, zakrytą do nas. Niezależnie od tego możemy złapać tylko jedną rybę i po połowie nasza tura się kończy. Mamy też darmowe akcje. W dowolnym momencie naszej tury możemy taką wykonać bez limitu. Przed łowieniem możemy wydać dowolną kość, aby przesunąć się o głębokość niżej. Czyli wydałbym jedyneczkę i przesunął się na jakby łodzią w dół. Jakbym się chciał znów przesunąć w dół, to muszę wydać drugą kość. Wartości tutaj nie mają znaczenia, czyli bym przesunął się tak. Łodzie, które są na głębokościach, zawsze zostają do początku następnego dnia. Przed odkryciem ryby możemy użyć puszki robaku. Pozwala ona podejrzeć rybę i odłożyć ją albo z powrotem na wierzch, albo na spód ławicy, bo nam się na przykład nie podoba. W ramach akcji darmowej, w jakiej ilości chcę ryb, mogę je zjeść i wykonać efekt z kart. Jeśli bym zjadł tą rybę, mogę zwiększyć wartość dla jednej kości, ale zwiększenie wartości nie wiąże się, macie ikonę pod spodem, z odświeżeniem jednej kości. Czyli jeśli miałbym wszystkie kości już zużyte, albo chociaż tak, zwiększenie wartości tyczy się tylko tej kości. Nie mogę, jeśli miałbym odśwież jedną ze swoich kości, dopiero biorę jedną z zużytych, rzucam i dopiero na tu wracam. Lub mógłbym losowo odrzucić jeden żal. No to już zależy ode mnie. Karta zjedzona, warto, yy, pierwsza głębokość, odrzuciłbym ją na stos cmentarzyska. Jeśli mamy koło ratunkowe, pozwala nam to zmniejszyć trudność łowienia o dwa. Tą rybę złowiłbym za darmo. Akurat darmowych akcji jest to jednorazowa, po zużyciu odkładamy na bok i dopiero podczas akcji odświeżania, ewentualnie jeśli na nas to trafi, możemy takie koło ratunkowe dostać. I w ramach darmowej akcji z dodatku raz dziennie mogę użyć zdolności karty największego żalu, tylko ta, która jest najwyżej. Więc jakbym miał tak, to mógłbym użyć tylko tej zdolności i jeden sześć. Ale mam zero obłędu, zero żali, używam tylko tej zdolności, zmuś innego gracza do dobrania żalu. I w ramach darmowych akcji możemy także w każdej chwili używać dingsów, wędek, kołowrotków, zapasów. Wszystko to zależy od nas. Raz na grę, gdy jesteśmy na morzu, możemy użyć szalupy i wrócić do portu. Ale żeby to nie było takie proste, mamy trochę kar. Odwracamy taką kartę szalupy na drugą stronę i na koniec gry dostajemy dziesięć żalu na, jako punkty. A możecie się domyślać, że to nie są dobre punkty. Na torze obłędu nic nie zmieniamy. Tor obłędu tylko się liczy do kart żalu. Ta karta jest takim efektem na koniec gry. Gdybyśmy wcześniej spasowali, bo nie chcemy łowić albo coś, nie możemy użyć szalupy, żeby wrócić do portu. Jak się decyduję, że wracam, przesuwamy łódź tutaj w miejsce na to przeznaczone w porcie i od teraz wykonuję tylko akcje, które są w porcie możliwe. Ale zanim przejdziemy do portu, porozmawiamy trochę o obłędzie i o żalu. W trakcie gry zbieramy karty żalu dosyć często, jak widzicie. Każda karta praktycznie każe nam albo odrzucić, albo dobrać jakąś kartę żalu. Trzymamy je zakryte przed sobą, żeby nikt ich nie widział i musimy wiedzieć, ile ich mamy, ponieważ zaznaczamy ich ilość na planszy obłędu. Mam dwie karty, moja wartość obłędu wylądowałaby tutaj na, na drugiej. Za każdym razem, gdy dobieramy kartę żalu albo odrzucamy, Od razu zmieniamy to na torze obłędu, robimy to po prostu na żywo. Wartość na odwrocie kart nie ma znaczenia na ten moment. Tor obłędu dotyczy tylko ilości kart. Gdy trafimy na ikonę przekreślonej kotwicy, to odrzucamy po prostu żal. Więc odrzucam żal i ląduję w tym miejscu. Natomiast gdy trafimy ikonę kotwicy nieprzekreślonej, to dobierz kartę żalu. Wszystko macie fajnie w symbolach opisane i w takim przypadku dobrałbym sobie kartę żalu z portu w żalach. Ale gdyby nie było tam już kart, to w kolejności dobieram karty żalu z żali odrzuconych. Ale gdyby też tam nie było kart, zabieram innemu graczowi dowolnemu. Nasz poziom obłędu wpływa na kilka rzeczy. Coś już wiecie, ale teraz to rozwinę. Wszystkie ryby, które sprzedajemy, czy zdrowe, czy skażone, musimy zmienić ich wartość o nasz tor obłędu. Mam jedną kartę żalu, jestem na drugiej linijce. Wartość zdrowych ryb, czyli tą po lewej stronie, zmieniłbym plus jeden, czyli kosztowałaby już dwa. Wartość skażonej ryby musiałbym zniwelować o jeden, także kosztowałaby pięć. Więc zawsze karty pamiętajcie, żeby niwelować ich wartości. Tak samo na koniec gry. Gdy będziemy bardzo szaleni, mamy zniżkę w porcie, minus jeden, cokolwiek co kupujemy. Obłęd wpływa też na limit kości, albo aż wpływa na niego. Ich liczba w puli świeżych musi się zgadzać z naszym limitem. Ja mam obłędu jedną kartę, pięciu limit kości, mógłbym mieć pięć świeżych. Jeśli by tak nie było, wszystkie świeże kości przechodzą do zużytych. Wszystkie te oczywiście poza limit. Jeśli w trakcie rozgrywki cokolwiek usunie nam obłęd, przez co na torze zwiększamy swoją wartość i limit kości nam się zmniejsza i ma, miałbym cztery, a limit, a miałbym tu pięć kości, w tym wypadku nie usuwam jednej kości, bo przekroczyłem limit. Przekroczenie limitu działa tylko wtedy, kiedy kupujemy nowe kości albo odświeżamy, czyli rzucamy nimi. Nie działa wtedy, kiedy nagle w trakcie rozgrywki zmniejszy nam się ilość kart żalu, a co za tym idzie obłęd. Jako ostatnie port. Co możemy tam robić? Nieważne, czy do portu zawinęliśmy właśnie przez naszą kartę szalupy, czy po prostu w czasie deklaracji deklarujemy się, że wpływamy do portu, robimy tam na początku dnia kilka rzeczy. Mamy tą informację w tym miejscu. Po wpłynięciu do portu robimy te trzy rzeczy. Najpierw odświeżamy kartę robaków, ponieważ jeśli bym ją zużył, właśnie po wpłynięciu odświeżam sobie ją i mogę znów jej użyć, czyli podejrzeć sobie rybę w trakcie łowienia. Drugie, odświeżamy dowolną kość, bierzemy kości ile chcemy, rzucamy nimi i trzeci, opcjonalnie odrzucamy kartę żalu, no i pewnie bym sobie taką odrzucił. Generalnie zawinięcie do portu pomaga przy słabych rzutach kością. Mamy wtorek, jest akcja odświeżania, więc przy odświeżaniu rzucam wszystkimi kośćmi. Po poniedziałku, po łowieniu one były w zużytych, więc biorę je, rzucam nimi.
Coś tam mi wyskoczyło dwa, jeden, jeden. Wartości powiedzmy słabe do łowienia. Więc w czasie deklaracji dekla-, deklaruję, że idę do portu. Robię wszystkie akcje w porcie, ale najpierw wpływając do portu również rzucam kości. I rzucając kośćmi pamiętajcie, że rzucacie wszystkimi zużytymi, ale dowolną ilością świeżych. Także dwójeczkę sobie zostawię, bo to całkiem dobra kość i rzucam tylko tymi dwoma. Rzucam dwa, dwa. Całkiem nieźle. Ale gdyby dalej to był słaby wynik, po wykonaniu wszystkich akcji w porcie, o których zaraz porozmawiamy, mamy środę. I w kolejnym dniu mamy również akcję odświeżania. Po tych dwóch rzutach wcześniejszych miałbym te słabe kości, coś takiego, to znów podczas w środę akcja odświeżania, znów biorę kości, ile uważam ze świeżych i ewentualnie wszystkie zużyte, rzucam od nowa i liczę na jakieś lepsze wartości. Reasumując, macie trzy szanse, żeby te kości wam w końcu jakieś fajne wartości dały. Oczywiście, jeśli wejdziecie do portu. Ale oprócz akcji wpłynięcia do portu, które wykonujecie, macie też trzy takie akcje główne w porcie, które możecie robić. I o tym jest tutaj. Akcje w porcie. Możemy wejść do jakiegoś sklepu, czyli kupić cokolwiek. Możemy sprzedawać nasze ryby albo eksponować. Zacznijmy od ostatniego, czyli wyeksponuj ryby. Bierzemy sobie taką rybę, w sumie do trzech ryb tak naprawdę. Bierzemy sobie ją i wkładamy w miejsca do tego przeznaczone nad naszą planszą wędkarza. Wrzuciłbym sobie w to miejsce i dostałbym jeden w tym wypadku punkt razy dwa, czyli dwa punkty na koniec gry. Tu możecie mieć tylko po jednej rybie na każde miejsce i nie możecie ich zmieniać do końca gry. Także rozważnie wybierajcie. Następne, sprzedaj ryby. Wybieramy dowolną ilość ryb, które mamy na ręce naszych i sprzedajemy ją za daną wartość. Ale pamiętajcie, że zawsze ją modyfikujecie. Mam zero błędu, nie mam żadnej karty, nie kosztowałaby jeden, tylko plus dwa to jest trzy. I wtedy przesuwam sobie nasz znacznik rybich groszy na trójeczkę. I taka ryba ląduje do, na cmentarzysko. Jeden, sprawdzamy sobie, na którą tą głębokość i kładziemy ją tutaj. Nie możecie mieć więcej niż dziesięć cashu. Wszystko co ponad przepada, także nie możecie sprzedawać bez liku. I pamiętajcie, że jakbyśmy sprzedawali skażoną rybę, czyli tą zieloną obramówką, od razu byśmy dostawali żal. I teraz kolejna akcja, wejdź do sklepu, czyli po prostu kupowanie. Mamy cztery sklepy, wędki, kołowrotki, zapasy i kości. I w każdym z nich możecie być tylko raz danego dnia, czyli możecie powiedzmy kupić tylko cztery razy. Płacąc odpowiednią kwotę możemy dostać jeden lub więcej elementów, w zależności od tego, ile zapłacimy. Te wartości się trochę różnią. W przypadku wędek za jeden grosz dostajemy jedną kartę wędki, za trzy mogę sobie wybrać, wziąć trzy karty z wierzchu, oczywiście wszystkie podejrzeć i jedną z nich wybrać, a za pięć rybich groszy mogę wziąć pięć kart, wszystkie podejrzeć i dwie z nich wybrać. Pozostałych trochę analogicznie, tylko inne są wartości. Natomiast gdy kupimy kości za daną kwotę, na którą nas stać, bierzemy woreczek i w ciemno zaczynamy losować tyle kości, ile wykupiliśmy. Powiedzmy, że mam trzy, to Wykupiłbym sobie wszystkie, schodzę do zera i kupuję dwie kości. I w ciemno losuję, wziąłbym dwie brązowe, są tam jeszcze zielone i niebieskie, one mają trochę inne wartości. Od razu takimi kośćmi rzucamy i sprawdzamy też limit. Mogę mieć tylko cztery kości, a mam już trzy, więc trójeczkę sobie daję do świeżych, a dwójeczkę, bo jest gorsza, do zużytych. Kości nam na razie nie przepadają, dopiero jak je zużyję, to wtedy, ale podczas rzucania, pomimo tego, że przekroczyłem limit, to kość ląduje do zużytych, będzie jeszcze szansa ją wykorzystać. Tylko właśnie niestety, gdy złowimy rybę za pomocą tej kości, to kość przepada. To są zawsze kości tymczasowe. W porcie mamy też darmowe akcje, których wykonujemy dowolną ilość w dowolnym momencie, tak samo jak na morzu, czyli używanie cardingsów, zapasów, zjadanie ryb. Robimy to kiedy chcemy, ile chcemy i jak chcemy. Tak samo gdybyśmy mieli koło ratunkowe i decydujemy się iść do portu, ono również niweluje nam koszt zakupu. Ale tak samo podczas łowienia, to jest akcja jednorazowa, po wykorzystaniu koło ratunkowe odkładamy na bok. I teraz przechodzimy do końca gry. Gdy wszyscy gracze spasują, gra się kończy. Na początku zliczamy wszystkie karty żalu i tym razem na odwrocie. Powiedzmy, że to są moje dwie karty, dostałbym pięć żalu, ewentualnie gdy mamy tą szalupę odwróconą, to jeszcze dziesięć, czyli razem piętnaście żalu na minusie. Ale żal nie minusuje nam punktów na koniec gry. Żal robi to, że osoba, która ma największą wartość żalu, odrzuca jedną z wyeksponowanych kart. I w zależności od tego, ilu jest graczy, dla dwóch odrzucamy kartę stąd o najniższej wartości. Oczywiście zawsze modyfikujecie o nasz tor obłędu. A dla trzech plus graczy odrzucacie kartę o najwyższej wartości. I to robi żal na koniec gry. Po usunięciu jednej karty nad naszym wędkarzem przechodzimy do zliczania punktów. Najpierw sumujemy wartości ryb, które mamy na ręce. Zawsze, wiem, że powtarzam to, ale tak to jest. Musicie wartości modyfikować względem toru obłędu. Zdrową rybę, czyli tą niebieską, modyfikuję o dwa, czyli dostałbym trzy punkty. Tą skażoną modyfikuję o minus dwa, czyli pięć. pięć plus trzy to jest osiem. Ta ryba ma zero. Nie możemy spaść wartością na minus, więc zostaje zero. trzy plus pięć to jest osiem, tyle miałbym punktów, ale dodajemy do tego jeszcze inne rzeczy. Za każde dwa rybie grosze dostajemy też jeden punkt zwycięstwa. Ja mam zero, więc nic bym nie dostał. Ostatnie co zliczamy, to właśnie nasze wyeksponowane ryby. Usunąłem jedną, powiedzmy, bo byłem graczem, który ma najwięcej żalu, więc usunąłem tą. I teraz sumuję sobie resztę, również w oparciu o tor obłędu. Ryba ma zdrowa trzy plus dwa to jest pięć, razy dwa to jest dziesięć punktów. Skażona pięć minus dwa to jest trzy, razy dwa to jest sześć. Po zsumowaniu wszystkiego wygrywa gracz z najwyższą ilością punktów zwycięstwa, remisy z niższą wartością całkowitego żalu. W tym wypadku miałem piętnaście, no zależy kto co by miał, tak? Ale gdyby dalej utrzymywał się remis, gracz, który ma fizycznie mniej kart żalu. Nie mówimy o tej karcie szalupy, Ja mam tutaj akurat dwie karty żalu. To by było na tyle. Jeśli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, odwiedzenia Facebooka, Instagrama albo po prostu zostawcie komentarz pod filmem. Bardzo dziękuję za uwagę. Do następnego. Hej!